Stoisz w korytarzach Wielkiego Pałacu w Konstantynopolu. Jest rok 1025 Noej. Marmurowe podłogi pod twoimi stopami są wypolerowane do perfekcji, odbijając złote mozaiki zdobiące każdą powierzchnię. Gdyby te ściany mogły mówić, opowiedziałyby historie, które mrożą krew w żyłach. Historie kobiet kupowanych i sprzedawanych jak bydło, których ciała traktowano jak własność, których krzyki rozbrzmiewały w komnatach, gdzie nikt ich nie słyszał. Zaraz odkryjesz przerażającą rzeczywistość, która była uważana za całkowicie normalną dla niewolnic w Cesarstwie Bizantyńskim. Cesarstwo Bizantyńskie istniało przez ponad 1000 lat, kontrolując ogromne terytoria na trzech kontynentach. Pamiętamy je ze wspaniałej architektury, potężnych cesarzy i roli ostatniego bastionu starożytnego Rzymu. Ale za złotymi fasadami pałaców i chwałą prawosławia kryły się praktyki tak brutalne, że współcześni historycy mieli trudności z ich dokumentowaniem bez odczuwania fizycznego obrzydzenia. To nie były odosobnione incydenty ani nieporozumienia kulturowe. Były to systematyczne polityki, które zamieniały kobiety w przedmioty, redukując istoty ludzkie do zwykłej własności przez ponad 1000 lat. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz poznawać mroczne i zapomniane rozdziały historii, rozważ subskrypcję i daj mi znać w komentarzach, skąd oglądasz. Pomaga nam to tworzyć więcej takich treści. Zacznijmy od być może najbardziej druzgocącego psychicznie aspektu niewolnictwa kobiet w Bizancjum. Ramy prawne regulujące status niewolnic były zaprojektowane tak, by pozbawić je wszelkich śladów ludzkiej godności. Zgodnie z prawem rzymsko-bizantyńskim niewolnice nie posiadały żadnej osobowości prawnej. Pomyśl, co to właściwie oznacza. Nie mogły posiadać żadnej własności, nawet ubrań, które miały na sobie. Nie mogły zawierać umów prawnych, co oznaczało, że nie miały kontroli nad swoją pracą ani ciałem. Nie mogły być poręczycielkami ani składać zeznań przed sądem, co czyniło je niewidzialnymi dla systemu sprawiedliwości. Nie mogły wnosić pozwów ani być pozywane, co oznaczało, że nie miały żadnych środków prawnych przeciwko jakimkolwiek nadużyciom czy aktom przemocy. Najbardziej przerażające jest to, że same były uważane za własność zgodnie z prawem rzymskim. Nie za ludzi znajdujących się w niewoli, lecz za dosłowne przedmioty, które można było kupić, sprzedać, wymienić lub zniszczyć według woli. Kodeksy prawne traktowały niewolnice dokładnie jak bydło lub meble. Jeśli pan chciał zabić swoją niewolnicę, prawo postrzegało to tak samo jak zniszczenie własnego krzesła czy zabicie własnej krowy. Właściciel miał absolutne prawa do swojej własności, niezależnie od tego, czy ta własność potrafiła myśleć, czuć i cierpieć.
Ta prawna dehumanizacja miała konsekwencje we wszystkich aspektach egzystencji niewolnicy. W przeciwieństwie do obywateli bizantyjskich, niewolnice mogły być poddawane karom cielesnym bez żadnego postępowania sądowego. Mogły być wykorzystywane seksualnie przez każdego, komu ich pan pozwolił mieć do nich dostęp. Mogły być torturowane dla informacji lub rozrywki. Mogły zostać stracone na czyjś kaprys, bez procesu czy uzasadnienia. Najbrutalniejsze formy kar w całym bizantyjskim systemie prawnym były zarezerwowane specjalnie dla niewolników. Podczas gdy wolni obywatele mieli ochronę prawną i prawo odwołania się, niewolnice stykały się z systemem sprawiedliwości, który ich cierpienie uznawał za nieistotne. Prawo nie tylko dopuszczało ich wykorzystywanie, aktywnie je wspierało, usuwając wszelką możliwą ochronę czy środek zaradczy. Ale ramy prawne to był dopiero początek. Rzeczywistość stosowania tych praw ukazuje społeczeństwo, które całkowicie znormalizowało systematyczne niszczenie kobiecej godności. Niewolnice żyły w stanie ciągłego terroru, wiedząc, że ich przetrwanie zależy całkowicie od kaprysów ludzi, którzy postrzegali je jako przedmioty. Wykorzystywanie seksualne niewolnic było tak systematyczne i powszechne, że stało się jednym z głównych motorów gospodarczych bizantyjskiego handlu niewolnikami. Pomimo praw, które rzekomo zabraniały panom prostytuowania swoich niewolnic, zakazy te były ignorowane bezkarnie. Rzeczywistość była taka, że zmuszanie niewolnic do służby seksualnej nie tylko było tolerowane, ale wręcz oczekiwane. Młode dziewczynki były szczególnie wybierane do tego rodzaju eksploatacji. Według historycznych relacji handlarze niewolników kupowali dziewczynki lub adoptowali porzucone noworodki specjalnie po to, by szkolić je do prostytucji. Te dzieci były zamykane w domach publicznych od niemowlęctwa, nie znając życia poza służbą seksualną. Były szkolone w tym, co źródła eufemistycznie nazywają rzemiosłem prostytutek, co oznaczało, że były systematycznie wykorzystywane i przyzwyczajane do akceptowania przemocy seksualnej jako normy. Proces szkolenia miał na celu całkowite złamanie ich ducha. Młode dziewczęta uczono, że ich jedyna wartość leży w zdolności do zaspokajania mężczyzn seksualnie. Były przyzwyczajane do tłumienia naturalnych reakcji strachu, obrzydzenia czy bólu. Uczyły się okazywać pożądanie i przyjemność, nawet doświadczając traumy i gwałtu. To warunkowanie psychiczne było tak dogłębne, że wiele ofiar traciło zdolność odróżniania prawdziwych emocji od wyuczonych reakcji. Ekonomiczne motywacje stojące za tym systemem ukazują jego prawdziwie systematyczną naturę. Niewolnice wyszkolone do użytku seksualnego osiągały wyższe ceny na rynku. Młoda dziewczyna, która została odpowiednio przygotowana do prostytucji, mogła zostać sprzedana za cenę kilkukrotnie wyższą niż niewolnica przeznaczona do prac domowych. To stworzyło rynek specjalnie zaprojektowany, by zachęcać do seksualnego wykorzystywania dzieci.
Właściciele domów publicznych działali jak współczesne organizacje handlarzy ludźmi. Utrzymywali sieci dostawców, którzy zaopatrywali ich w młode dziewczynki. Prowadzili ośrodki szkoleniowe, gdzie te dzieci były systematycznie wykorzystywane, aż stały się uległe. Mieli systemy dystrybucji, które przenosiły ich ofiary tam, gdzie popyt był największy. Ofiary tego systemu stykały się z rzeczywistością, która przeczyła każdemu naturalnemu ludzkiemu instynktowi. Były zmuszane do udawania intymności z obcymi, czując tylko strach i obrzydzenie. Musiały symulować przyjemność, doświadczając bólu. Wymagano od nich, by udawały chętne uczestniczki we własnej eksploatacji. Wiele niewolnic trzymano wyłącznie do prywatnego użytku seksualnego, a nie do komercyjnej prostytucji. Panowie utrzymywali prywatne kolekcje kobiet dla własnej przyjemności i rozrywki gości. Te kobiety żyły w stanie ciągłej gotowości seksualnej, nigdy nie wiedząc, kiedy zostaną wezwane do wykonania upokarzających czynności. Psychologiczny wpływ tego systematycznego wyzysku seksualnego nie może być przeceniony. Kobiety, które przeżyły takie warunki, często rozwijały to, co dziś określilibyśmy jako ciężkie zaburzenia psychiczne. Traciły zdolność do nawiązywania normalnych relacji. Stawały się niezdolne do zaufania innym lub wiary we własną wartość. Żyły w stanie permanentnej dysocjacji, mentalnie oddzielając się od własnych ciał jako mechanizm przetrwania. Fizyczne karanie i torturowanie niewolnic uważano nie tylko za akceptowalne, ale za konieczne dla utrzymania porządku społecznego. Cesarstwo Bizantyńskie przejęło rzymskie praktyki traktujące skrajną przemoc wobec niewolników jako rutynową procedurę administracyjną. Niewolnice były szczególnie narażone na te brutalne praktyki, ponieważ postrzegano je jako z natury podstępne i niegodne zaufania. System prawny wymagał, by zeznania niewolnic mogły być przyjęte w sądzie tylko wtedy, gdy zostały uzyskane pod torturami. Nie opierało się to na żadnych dowodach, że tortury dają wiarygodne informacje. W rzeczywistości sami Rzymianie przyznawali, że zeznania wymuszone torturami były notorycznie niewiarygodne. Praktyka ta istniała, ponieważ wzmacniała fundamentalną zasadę, że niewolnicy nie są w pełni ludźmi i dlatego nie można im ufać, że powiedzą prawdę dobrowolnie. Metody tortur stosowane wobec niewolnic były zaprojektowane tak, by maksymalizować cierpienie, utrzymując ofiarę przy życiu wystarczająco długo, by dostarczyła użytecznych informacji. Bizantyńskie dokumenty prawne opisują techniki obejmujące systematyczne okaleczanie, przemoc seksualną i psychiczne znęcanie. Celem nie było tylko wydobycie informacji, ale zademonstrowanie całkowitej władzy, jaką wolni obywatele mieli nad zniewolonymi ciałami. Niewolnice były torturowane nie tylko w ramach postępowań prawnych, ale jako rutynowa kara za domniemane przewinienia.
Panowie mogli torturować swoje niewolnice za bycie zbyt powolnymi, za popełnianie błędów, za niewystarczający entuzjazm w pracy lub bez żadnego powodu. Prawo nie zapewniało ochrony przed tą przemocą ani żadnych środków prawnych dla ofiar. Normalizacja tortur wobec niewolnic stworzyła kulturę, w której skrajna przemoc była postrzegana jako rozrywka. Publiczne tortury i egzekucje stały się wydarzeniami społecznymi, podczas których obywatele Bizancjum gromadzili się, by oglądać cierpienie zniewolonych kobiet. Te spektakle służyły wielu celom, utrwalały hierarchie społeczne, dostarczały rozrywki masom i przypominały wszystkim o konsekwencjach popadnięcia w niewolę. Systematyczny charakter tej przemocy pokazuje, jak głęboko zakorzeniony był wyzysk niewolnic w bizantyjskim społeczeństwie. To nie była przypadkowa okrucieństwo popełniana przez indywidualnych sadystów. To była zinstytucjonalizowana brutalność, która kształtowała każdy aspekt codziennego życia zniewolonych kobiet. Warunki pracy dla niewolnic domowych były celowo zaprojektowane tak, by zapewnić całkowite wyczerpanie fizyczne i psychiczne. Większość służby domowej w dużych domach bizantyjskich stanowili niewolnicy, a system był zorganizowany tak, by ich życie było nieustannym cyklem pracy i upokorzeń. Kobiety te były zawsze do dyspozycji, śpiąc na cienkich matach na podłogach sypialni i korytarzy, nigdy nie wiedząc, kiedy zostaną wezwane do wykonania jakiegokolwiek zadania, jakiego zażyczą sobie ich panowie. W mniejszych gospodarstwach domowych od niewolnic oczekiwano, że będą jednocześnie wykonywały wszelkie możliwe zadania. Przyrządzały posiłki, sprzątały komnaty, opiekowały się dziećmi, zarządzały zapasami domowymi, biegały po sprawy po całym mieście i zaspokajały potrzeby osobiste swoich właścicieli o każdej porze dnia i nocy. Utrzymanie bizantyjskich domów wymagało od nich niemal nieustannej pracy bez przerw, dni wolnych czy uwzględnienia ich fizycznych ograniczeń. To, co czyniło ten system szczególnie okrutnym, to sposób, w jaki panowie reagowali na nieuniknione wyczerpanie swoich niewolników. Bizantyjska korespondencja pełna jest skarg na służących niewolników, opisujących ich jako leniwych, pijanych, niezdarnych, niekompetentnych, głupich, niechętnych i niedbałych. Panowie odmawiali uznania, że to ich niemożliwe do spełnienia wymagania mogą być przyczyną tych problemów. Zamiast tego każdy przejaw ludzkich ograniczeń postrzegali jako dowód moralnej porażki, co usprawiedliwiało zwiększenie kar. Niewolnice, które pracowały zbyt wolno, były bite. Te, które popełniły błędy podczas przygotowywania posiłków, mogły być pozbawione jedzenia przez kilka dni.
Kobiety, które wykazywały jakiekolwiek oznaki choroby lub zmęczenia, często były torturowane, aż wróciły do swoich obowiązków. System tworzył psychologiczną pułapkę, w której niewolnicy byli karani za naturalne konsekwencje niewykonalnych warunków pracy. Ciągła gotowość do pracy, jakiej wymagano od niewolnic domowych, wykraczała daleko poza normalne obowiązki. Wymagano od nich, by przewidywały potrzeby swoich panów, zanim zostaną o nie poproszone, by zawsze były pogodne i chętne, niezależnie od traktowania, i by przyjmowały dodatkowe obowiązki bez narzekań. Obejmowało to usługi seksualne, które uważano za kolejne domowe zadanie, jakiego oczekiwano od niewolnic. Wiele zamożnych bizantyjskich gospodarstw domowych zatrudniało eunuchów specjalnie do nadzorowania niewolnic, tworząc dodatkowe warstwy kontroli i upokorzenia. Ci eunuchowie, sami będący ofiarami okrutnych okaleczeń, często byli najbardziej brutalnymi oprawcami wśród niewolnic. System celowo stawiał ofiary przeciwko sobie, zapewniając, że opór był prawie niemożliwy. Handel niewolnikami, który dostarczał te ofiary, ujawnia wyrachowany charakter bizantyjskiej eksploatacji. Średniowieczne źródła opisują, jak całe populacje były celowo atakowane, by dostarczać niewolnice do bizantyjskich domów. Pojedyncza kampania wojskowa mogła zakończyć się schwytaniem i sprzedażą w niewolę setek tysięcy kobiet i dzieci. Po X wieku głównymi źródłami niewolnic byli Słowianie i Bułgarzy z Bałkanów oraz ziem na północ od Morza Czarnego. Bizantyjskie kampanie wojskowe planowano nie tylko w celu podboju terytorialnego, ale także dla zdobycia ludzi, przy czym dowódcy obliczali, ile kobiet mogą zdobyć po każdym zwycięstwie. Te najazdy były systematycznymi operacjami mającymi na celu wyludnienie całych regionów przy jednoczesnym zaopatrywaniu bizantyjskich rynków niewolniczych. Celowanie w konkretne populacje ujawnia rasowe i etniczne wymiary bizantyjskiego niewolnictwa. Poganie z Europy Wschodniej i Północnej byli uważani za idealne ofiary, ponieważ po zniewoleniu można było zmusić ich do przejścia na chrześcijaństwo, co dawało religijne uzasadnienie ich eksploatacji. Bizantyjscy teologowie argumentowali, że zniewalanie pogan było w istocie aktem miłosierdzia, ponieważ dawało im dostęp do chrześcijańskiego zbawienia. Transport schwytanych kobiet na terytoria bizantyjskie sam w sobie był formą tortury mającą złamać ich ducha przed dotarciem do miejsca przeznaczenia. Sir John Chardin, podróżujący w XVII wieku, opisywał widok transportowanych kobiet i dzieci ładowanych na statki w celu przewiezienia na południe, zauważając, że były półnagie lub okryte łachmanami i brudem. Te warunki były celowo utrzymywane, aby odczłowieczyć ofiary i uczynić je bardziej uległymi. Większość kobiet niewolnic trafiających do południowej Europy była przeznaczona konkretnie do prac domowych.
Jednak w praktyce różnica między pracą domową a wykorzystywaniem seksualnym była iluzoryczna. Każda niewolnica mogła być wykorzystywana seksualnie przez swojego pana, członków jego rodziny, gości lub kogokolwiek innego, komu on pozwolił mieć dostęp do jej ciała. Wyspa Saramar stała się niesławną bazą bałtyckich piratów specjalizujących się w porwaniach kobiet na handel niewolnikami. W 1226 roku ci poganie piraci przeprowadzili masowy najazd na chrześcijańską Szwecję, celując szczególnie w kobiety i dziewczęta, które miały zostać schwytane i sprzedane. Systematyczny charakter tych operacji ujawnia, jak popyt na niewolnice kształtował działania militarne i gospodarcze w średniowiecznej Europie. Celowe skupianie się na kobietach i dzieciach nie było przypadkowe. Niewolnice były szczególnie cenne, ponieważ można je było wykorzystywać na wiele sposobów jednocześnie. Zapewniały pracę domową, usługi seksualne i zdolność reprodukcyjną do produkcji kolejnego pokolenia niewolników. Pojedyncza niewolnica reprezentowała lata potencjalnego zysku dla swojego właściciela. Psychologiczny wpływ handlu niewolnikami wykraczał poza jego bezpośrednie ofiary, dotykając całych społeczności żyjących w ciągłym strachu przed najazdami. Rodziny okaleczały własne córki, szpecąc ich twarze lub łamiąc kończyny, aby uczynić je mniej atrakcyjnymi dla łupieżców. Rodzice zabijali swoje dzieci, zamiast pozwolić, by zostały schwytane, uważając śmierć za lepszą od losu, który czekał je w bizantyńskim niewolnictwie. Ekonomiczne bodźce napędzające handel niewolnicami tworzyły błędne koło, które utrwalało ten system przez wieki. Udane najazdy zachęcały do kolejnych. Zyskowne niewolnice tworzyły popyt na kolejne. Bogactwo generowane przez pracę niewolnic finansowało kampanie wojskowe, które zdobywały więcej niewolników. Bizantyjski dobrobyt stał się nierozerwalnie związany z systematycznym wykorzystywaniem zniewolonych kobiet. Skala tego handlu ludźmi była przerażająca. Ostrożne szacunki sugerują, że setki tysięcy kobiet i dzieci zostało zniewolonych i przewiezionych na terytoria bizantyńskie na przestrzeni wieków. Każda z nich to osobna istota ludzka wyrwana z rodziny, pozbawiona tożsamości i zredukowana do przedmiotu służącego zaspokojeniu oprawców. Biurokratyczna efektywność, z jaką Bizantyńczycy zarządzali tym systemem, pokazuje, jak bardzo został on znormalizowany. Prowadzili szczegółowe rejestry transakcji niewolnikami, skrupulatnie odnotowując pochodzenie, ceny i miejsca docelowe swojego ludzkiego towaru z taką samą uwagą, jaką poświęcali handlowi zbożem czy tkaninami. Te dokumenty wciąż istnieją w archiwach, stanowiąc niepodważalny dowód na systemowy charakter bizantyjskiego wyzysku.
Upadek Konstantynopola w 1453 roku dostarcza prawdopodobnie najbardziej przerażającego udokumentowanego przykładu tego, co spotkało bizantyńskie kobiety, gdy ich świat się zawalił. Współcześni świadkowie opisują sceny w samej Hagii Sofii, od których twardzi żołnierze płakali. Tureccy zdobywcy walczyli między sobą o najpiękniejsze kobiety, traktując ludzi jak nagrody w makabrycznym konkursie. Szlachetnie urodzone kobiety, które dotąd żyły w luksusie, zostały obnażone i zgwałcone w najświętszej przestrzeni chrześcijaństwa. Zakonnice, które poświęciły życie Bogu, wyrwano z klasztorów i poddano zbiorowym gwałtom, podczas gdy ich oprawcy spierali się o prawo własności. Ich habity zostały zdarto z ciał przez mężczyzn traktujących je jak trofea, a nie istoty ludzkie. Systemowy charakter tej przemocy nie był przypadkowym barbarzyństwem. To była wyrachowana wojna psychologiczna, mająca na celu zniszczenie nie tylko poszczególnych kobiet, ale całej tkanki społecznej bizantyńskiej cywilizacji. Panie i ich służące skuwano razem kajdanami, zmuszając arystokratki do obserwowania brutalnego traktowania swoich niewolnic, wiedząc, że je same czeka ten sam los. Dostojnicy kościelni znaleźli się w kajdanach obok pospolitych przestępców, a ich święty status nie chronił ich przed seksualną przemocą, która na nich czekała. Zwycięskie wojska pędziły całe grupy pojmanych kobiet ulicami jak bydło. Zaganiano je do tymczasowych obozów, zanim rozdzielono je między zwycięskich żołnierzy. Ale ta ostateczna katastrofa była po prostu zwieńczeniem praktyk, które definiowały bizantyjskie społeczeństwo przez ponad tysiąclecie. Systemowy wyzysk kobiet, który osiągnął przerażający punkt kulminacyjny w 1453 roku, został dopracowany przez wieki precedensów prawnych i społecznej akceptacji. Dzieci urodzone przez zniewolone matki stykały się z rzeczywistością, która wciągała je w cykle wyzysku trwające pokoleniami. Zgodnie z prawem bizantyjskim, dzieci automatycznie dziedziczyły status prawny swoich matek, niezależnie od tego, kim byli ich ojcowie. Oznaczało to, że nawet dzieci spłodzone przez ich własnych panów pozostawały niewolnikami, tworząc dziedziczne zniewolenie, które mogło trwać w nieskończoność. Panowie mieli absolutną władzę nad dziećmi swoich niewolnic. Mogli je sprzedać zaraz po urodzeniu, na zawsze oddzielić od matek lub wychować specjalnie do seksualnego wykorzystania. Wielu panów celowo zapładniało swoje niewolnice, aby produkować dzieci, które można było sprzedać dla zysku lub zatrzymać jako dodatkową własność. Cesarstwo Bizantyńskie przetrwało ponad 1000 lat.
zbudowane na systemowym niszczeniu ludzkiej godności. To nie były starożytne praktyki z odległego świata. Ostateczny upadek imperium nastąpił w 1443 roku w zasięgu historycznej pamięci społeczeństw, które wciąż wpływają na nasz współczesny świat. Kodeksy prawne, które redukowały kobiety do roli własności, systemy ekonomiczne czerpiące zyski z ich cierpienia oraz struktury społeczne normalizujące ich wyzysk stworzyły wzorce dehumanizacji, które wciąż pobrzmiewają w historii. Zrozumienie, jak tak systematyczne okrucieństwo stało się akceptowane jako norma, pozostaje kluczowe dla rozpoznawania, gdy podobne schematy pojawiają się w nowych formach. Głosy tych zapomnianych kobiet zasługują na to, by je pamiętać, ich cierpienie, na uznanie, a ich człowieczeństwo, na przywrócenie poprzez historyczną prawdę.